Matematyczny sitcom. Część piąta. Wstęga Mobiusa. Film edukacyjny Małopolskiego Centrum Nauki Cogiteon. Film został nagrany metodą kluczowania. Aktorzy ustawieni byli na zielonym tle, które w postprodukcji zostało zastąpione rysunkowym obrazem. Intro. Animacja przedstawiająca niewielki dom jednorodzinny otoczony zielenią. Przed domem na trawniku stoją dwie kury z pisklętami. W ich stronę dumnym krokiem zmierza kogut. Akcja przenosi się do rysunkowego wnętrza kuchni. Na środku stoi okrągły stół nakryty białym obrusem w pomarańczowe kwiaty. W tle widać meble kuchenne, lodówkę i półki zastawione naczyniami. Na ścianie wiszą patelnie i kieliszki. Przy stole naprzeciwko siebie siedzą Kasia i jej dziadek. Starszy mężczyzna ma na sobie sweter, czapkę uszatkę i kapcie. Kasia ma okulary i kucyk na czubku głowy. Ubrana jest w brudno-różową bluzę, jasne dżinsy i kolorowe skarpetki. Na stole stoją dwie wypite do połowy herbaty.
To co, bierzesz się już za tę lekcję, nie?
No.
Nie no, tylko tak. I nie wzdychaj mi tutaj, bo z tego co widziałem wcale nie ma tego tak dużo. No powiedz ty mi jedną rzecz, tak. Podobały ci się te zagadki wszystkie, czy tak?
No jasne. Nie wiedziałam, że potrafisz robić tyle ciekawych doświadczeń.
No, ja myślałem, że to oczywiste jest raczej. Bo widzisz, żeby zrobić coś ciekawego, nie trzeba być superbohaterem. Wystarczy troszeczkę wyobraźni, jakiś dobry pomysł i nawet ze zwykłego skrawka papieru można zrobić interesującą rzecz.
To zrobisz coś jeszcze?
No, no nie łap mnie za słowa, no, no ale, ale zrobimy, no dobrze. Ostatnie doświadczenie, tylko od, potem od razu do lekcji zmykasz, bo jak się mama dowie, to znowu będę miał.
No dobrze, dobrze.
Dobra. Słuchaj, chciałaś doświadczenie, to zrobimy, ale ja już jestem zmęczony, to ty teraz będziesz wycinać. E, słuchaj, masz duży blok, taki A trzy.
Chyba mam.
To dobrze. Z tego bloku musisz wyciąć pięć białych pasków na szerokość, no powiedzmy tak sześć centymetrów. Dobrze? Tak na wzdłuż sobie potnij tą kartkę.
Dobrze.
Pięć białych i dwa czerwone jakby były.
Ale czerwone chyba będę miała tylko małe.
No to niech będą małe, mogą być małe. To co, to e, potrzebujesz tak, nożyczki, nożyczki miałaś tu gdzieś, widziałem.
Tak, tak, tak. Nożyczki mam.
E, tak, co tam jeszcze? Linijkę, żeby tam odmierzyć.
Kasia wyciąga przybory z piórnika.
No. Klej będzie potrzebny, to sobie przygotuj. Flamaster będzie potrzebny.
I ołówkiem będę sobie odmierzać na papierze.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Dobra, to tam teraz bierz się za wycinanie, będziesz miała paski, to będziemy działać dalej.
Dobrze.
Ja sobie herbatę łyknę, bo wystygnie mi.
Widok z góry na stół i dłonie Kasi, która najpierw odmierza, a następnie wycina biały papierowy pasek. Pasek ma szerokość sześć centymetrów i długość kartki A trzy. Efekt specjalny. Kiedy Kasia klaszcze, jeden pasek zmienia się w pięć identycznych pasków. Teraz Kasia odmierza i wycina pasek z czerwonej kartki. Pasek ma szerokość sześć centymetrów i długość kartki A cztery. Po klaśnięciu na stole pojawiają się dwa czerwone paski.
Przygotowałam, dziadku.
O, no i elegancko, piękne paski, super, dobrze. To weź sobie teraz jeden biały paseczek,
Mhm.
wyjdź sobie dwa końce i skręć jeden koniec o sto osiemdziesiąt stopni. O, tak, i teraz te końce musisz ze sobą zlepić klejem. Dobrze, zatkam, żeby nie wysechł. Powstała nam taka dziwna wstęga. I powiedz mi, ile ona ma stron?
No dwie strony ma.
Na pewno?
No tak, jak kartka ma dwie strony, ona też ma dwie strony.
No to się przekonajmy. Weź sobie flamaster, narysuj sobie tu taką kropeczkę
Dziadek wskazuje punkt w połowie szerokości paska papieru, pomiędzy dwiema krawędziami wstęgi.
i od tej kropeczki przejedź do końca po tej wstęce. Zobaczymy, na co natrafisz.
No dobrze.
Przyspieszenie filmu. Kasia rysuje linię wzdłuż wstęgi.
Dziadku, jak to możliwe?
A no możliwe, możliwe.
Połączyły się w tym samym punkcie.
Bo ta wstęga ma tylko jedną stronę. To jest tak zwana wstęga Mobiusa. Bardzo ciekawa figura matematyczna. No dobrze.
Co mogę teraz z nią zrobić?
Masz już nożyczki, to spróbuj przeciąć tą wstęgę wzdłuż narysowanej linii, przez środek. Musisz sobie zrobić taką dziurkę i potem już lecieć po linii. O. No i powiedz mi, jak myślisz, co się stanie, jak dotkniesz do końca?
No jak to co, dziadku? Będę miała dwie takie same wstęgi.
No, przekonamy się.
Kasia przecina papier wzdłuż narysowanej linii.
I co?
To jest dalej ta sama wstęga, tylko dłuższa.
A no zgadza się, tylko dwa razy dłuższe, zgadza się.
No dobrze, to teraz zróbmy inaczej. Weź sobie kolejny biały paseczek i sklej go dokładnie tak samo jak tą poprzednią wstęgę.
Chwilę później.
Mamy taką samą wstęgę.
No i słuchaj, znowu musisz narysować sobie kreseczkę, ale w jednej trzeciej szerokości.
Kasia rysuje punkt na wstędze, a następnie rysuje linię wzdłuż jej boku. Przyspieszenie filmu.
I teraz tak, słuchaj uważnie. Musisz sobie wziąć nożyczki i teraz wycinaj po tej linii, którą rysowałaś. Tylko koniecznie, dokładnie tak jak rysowałaś linię, tak wycinaj. Jak myślisz, co się stanie?
No, pewnie będzie coś podobnego jak w tym pierwszym przypadku. Pewnie nie będą dwie wstęgi, tylko jedna długa.
No, zobaczymy. Może masz rację.
Przyspieszenie filmu. Kasia przecina papier wzdłuż wyznaczonej linii.
O, i co się stało?
Jest. Ojej, teraz mamy dwie wstęgi.
Po przecięciu linii powstały dwie wstęgi Mobiusa. Jedna jest dwa razy dłuższa od drugiej. Są ze sobą złączone jak ogniwa w łańcuchu.
No, czyli nie miałaś racji. Mamy dwie wstęgi. No dobra. To słuchaj. Bierzemy kolejny pasek. To teraz tak. Sklejamy tak jak poprzednie, ale zamiast jeden raz, to wywiń koniec trzy razy.
No dobrze.
Raz, dwa i trzy.
Raz, dwa.
I teraz dopiero sklejasz. Sklejasz sobie.
Stół się kołysze. Dziadek łapie toczącą się po stole zakrętkę od kleju.
O, żeby zakrętka nie spadła.
Sklejone, dziadku.
Sklejone, no to fajnie, fajnie.
To dziwadło.
Fajnie, fajnie. To teraz musisz wziąć flamaster i tak jak na tej pierwszej, przez środek kreskę poprowadzić.
Przyspieszenie filmu. Kasia rysuje linię wzdłuż wstęgi. Punkt początkowy jest zarazem punktem końcowym narysowanej linii.
Już widzę koniec.
No. No i teraz musisz dokładnie tak samo jak w tej pierwszej naszej wstęce przeciąć tutaj wzdłuż linii po środku.
Zrobione.
Nożyczkami.
Przyspieszenie filmu. Kasia przecina wstęgę wzdłuż narysowanej linii.
I co?
Wow.
Czyli dalej mamy wstęgę jedną, ale jest supeł na środku.
Supełek to jest...
Super.
No widzisz. To odłóż sobie to.
Ale ekstra.
Możesz sobie to zachować, żebyś wiedziała później, jak zrobić. I teraz tak. Bierzemy kolejny paseczek papieru, ale tym razem czerwony. Musisz sobie skleić te dwa paski w ten sposób, żeby się krzyżowały na środku. Ustaw sobie, pokaż, na środeczku. I teraz musisz je skleić.
Po chwili czerwone paski są już sklejone.
To mamy teraz taki krzyżyk i musimy zrobić dwie wstęgi. Ale jedna wstęga musi się wywijać w prawo, a druga w lewo.
Czyli ten może skleimy w tą stronę,
A drugi wywijamy na odwrót.
czyli w tą stronę.
Kasia skleja paski papieru w taki sposób, żeby jedna wstęga była skręcona w lewą, a druga w prawą stronę.
Mamy takiego zawijasa. I musisz go przeciąć po środku. W sensie przez środek musi iść cięcie.
Przyspieszenie filmu. Kasia przecina wstęgi wzdłuż w połowie szerokości. Po przecięciu powstały dwa serca połączone ze sobą jak ogniwa w łańcuchu.
No i co nam wyszło?
Ojej, to wygląda trochę jak
No serduszka wyszły, serduszka wyszły.
faktycznie.
No zostaw to, damy babci, będzie się cieszyć. No dobrze. To może ostatnie zadanie.
Z tych też jeszcze coś zrobimy?
Tak zrobimy. I potrzebujemy dwóch. Musisz, podobnie jak było przy serduszkach, skleić sobie te dwa paski tak, żeby się krzyżowały na środku.
Chwilę później białe paski są już sklejone.
No i mamy sklejone.
No i elegancko. Słuchaj, to teraz musisz sobie jedną wstęgę zrobić na Mobiusa, tak jak wcześniej. Czyli skręcamy w jedną stronę
Mm.
i lepimy. No dobrze. A drugie, drugi pasek musisz zrobić na zwykłą pętlę. Czyli nie zawijasz, tylko lepisz po prostu.
Taki pierścień?
Tak, taki pierścień ma być.
No dobrze.
Coś takiego?
Tak, dokładnie tak. No i teraz musisz sobie wziąć znowu nożyczki i przeciąć po środku, tak jak przy serduszkach. Jedno i drugie.
Przyspieszenie filmu. Kasia przecina papier. Po wycięciu z pasków powstał duży, pusty w środku kwadrat.
No i co nam wyszło? No kwadracik wyszedł.
Kwadrat, ale super.
No oczywiście, że kwadrat wyszedł.
To będzie ramka na zdjęcie.
Pomyślałabyś? O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Faktycznie, dziadku, wystarczy skrawek papieru i można zrobić takie cuda.
No nie przesadzajmy, skrawek papieru w tym przypadku, no mógłby nie wystarczyć. Troszeczkę więcej trzeba go było, ale faktycznie ze zwykłego papieru można naprawdę ciekawe rzeczy zrobić.
Dziadku, ja mam jeszcze taką zagadkę dla ciebie.
O, no to zamieniam się w słuch.
Powiedz mi, jeżeli osiem królików potrzebuje osiem minut na zjedzenie ośmiu marchewek, to ile minut zajmie trzem królikom zjedzenie po jednej marchewce? Jak myślisz, dziadku?
Hmm, jak no ja pomyślę. No osiem chyba po prostu.
No nie, dziadku, ty chyba wszystko wiesz.
No nie wszystko, nie wszystko, ale coś tam wiem.
Ciekawe, czy mama by wiedziała.
O, lada chwila będzie w domu, no to będziesz mogła sprawdzić. O, chyba o wilku mowa. Coś słyszę przy drzwiach.
Prawie, prawie.
Prawie to za mało! Już do lekcji! A dziadek co robi?
Dziadek ogląda jakieś dziwne sprawy.
Tato! Porobiłbyś coś ciekawego z wnuczką, zamiast oglądać te głupoty!
Animacja przedstawiająca dom jednorodzinny w otoczeniu zieleni. Dwoje dzieci na rowerach ściga się wzdłuż ulicy. W prawym dolnym rogu ekranu pojawia się napis Ciąg dalszy nastąpi. Napisy końcowe. Przygotowanie Andrzej Kordeczka i Anna Łęcka. Wystąpili Andrzej Kordeczka, Katarzyna Starczewska. Zdjęcia i montaż Karol Wnuk. Animacje doświadczeń Andrzej Kordeczka. Czytali Lidia Baściuk i Karol Wnuk. Pojawia się czarno-białe logo Cogiteonu.